Z tej strony Laza, czy tam Lazarz, szkoda.
To już tutaj mniej więcej wygląda. Na Rabziomax widać o wiele więcej, ale no, jesteśmy coraz bliżej niż dalej na ostatniej linii prostej do zakończenia studia.
Przepraszam za oczywiście nastrój. Dobra, oczywiście brudność jest ze mną druga Lazia.
A całego vloga ze studia będzie można zobaczyć gdzie? A co jeszcze z kodem Rabzioma?
Po prostu taki słodziak. Ona się ci tylko przytulać. Ja królika po to, żeby się przytulił.
Na Allegro?
Widzicie, jaki to jest słodziaczek.
Będzie na Allegro.
Dzisiaj.
Jeszcze trzeba będzie podpiąć
Przepraszam, że się w ogóle poczciwa się nazywam, bo ja byłam poczciwa.
dywan. Taki narożnik jak jest tam, taki narożnik jak jest tutaj.
I kolega Laza też. Narzeczony Laza też miał tak samo.
Tak dobrze założone. Tutaj będzie podstówek, a monitorek też jest.
Czyli ała, ty, kiczu.
Na razie dałem go pionową, ale zobaczcie, jak już się wymieni jakość audio.
Jezus Maria. Po prostu muszę dać kamerę tu na słowo co to?
Już zdecydowanie lepiej.
Co się tu dzieje? To mega.
Patrzcie, jaki on malutki jest tutaj, tak się wydaje.
Chodź, do widzów.
Kadzidzia.
Tu. Tu, chodź. Siema. Jestem królik jest. Zaraz przyniesiemy zabawkę. Tylko żeby ona nie zwiała zaś.
To jest stary, podstawowa korekcja, stary, jakby ci tonacji.
Macie widzę. Zawsze
Nie ścierpić z tego, jak on ma, już ci mówię, z nektaru.
tą zabawkę na Misia.
Macie tutaj teraz uwięzionego króliczka bezradnego na samotnej wyspie, który już w takim charakterem spędzi tutaj 3 minuty.
Chodź, Misia! Misiaczek! Chodź. Chodź tu.
Ja tu będę siedział, a wy zobaczycie sobie timelapsa, bo ja jestem ciekaw, czy odważy się, żeby wyjść ze swojej strefy komfortu.
Tu pójdziemy się bawić. Chodź, pójdziemy się bawić razem. No leć. Leci na dwa. Kurde, za nią to zganiana. Mam jeszcze kokon i za nią to się gania.
O!
Po prostu pod kokon.
Ledwie kamerę włączyłem.
No i ja muszę, no nie, nie bądź to się malowu. Chodź. Bo widzicie.
I tak ogólnie to stało się tak, że straciłem około tygodnia nagrań do vloga, którego oglądacie właśnie teraz, więc przeskakujemy bardzo do przodu, pomijamy parę rzeczy.
Boję się przytulać. Ona się, ona boi. Patrz.
Zaznaczyłem powiedzmy 15 plików do usunięcia.
On się bawi tym. Widzicie?
Te 15 plików było zaznaczone i usunęły mi się wszystkie pliki.
Przepraszam za bałagan, ale u mnie jest tak.
Dzięki. Troszeczkę jest tutaj ogarnięte zdecydowanie bardziej.
No Jezus, przestań, królisiu.
A ja też straciłem trochę materiału do Rabziomu.
Czekaj, ja muszę się na nią.
Ładnie, ładnie. Mamy jakiś MC od Jenniego dostaliśmy.
Ty. Ty.
Idealne, pasujące. Mamy jeszcze gąbki do założenia, tutaj będzie ekran stać.
Jezus, to jest cudnego. Czekajcie.
No jeszcze dużo, dużo rzeczy jest.
Ty. Nie mogę sobie zabrać?
Mamy lekko LEDy wpuszczone tak, żeby sobie zobaczyć, bo mamy taki pomysł, żeby właśnie mnóstwa kiedas i tak zrobimy.
Bo ja ci to kupiłam. Ogólnie Lazar kupił tego królika, bo ja nie miałam pomysłu, nie mieliśmy żadnego zwierzaka.
I to jeszcze będzie szło sobie tutaj dotąd i tam do samego końca. Pomyślałem, że kupimy kolorowe dla Milka.
W tym dniu nie mieliśmy psa, ale dzisiaj zaginął, to także idźmy za nami, jak jest Lazunia.
W pierwszym odcinku z Serwisem wydaje mi się, że to powiedziałem, że ona ma być takim właśnie wypoczynkiem artystycznym, żebym mógł robić lepiej, żebym mógł robić częściej.
Jezus. Chodź. Ja mam wszystko jedną ręką, jeszcze trzymać aparat.
To teraz tak, będziemy wrzucać te radziomy.
Ty.
W końcu zreaktywujemy kanał. Mamy nadzieję, że uda nam się to zrobić, że teraz
Ogólnie to jest takie... <laughs> Jeszcze mi za portki się zaczyna gryźć. Widzicie, jak ona się bawi? Widzicie, to jest prawdziwy królik, który się tak bawi. I ja sobie nie zdaję tego sprawy, że ten królik lubi aparat. No Jezus, przepraszam. Kurde, chodź tu. Bo ja nie mam statywa. Chodź, chodź, chodź. Dobra, tak sobie ustawimy, żeby choć było ją widać. Chodź. Patrzcie. I tak się z nią bawi. Ty. Tak się... Ona się naprawdę tym bawi. Ona lubi się tym bawić, bo to jest taka korba. Jezus, jak się super ten królik bawi, mat. Ała! To on tu skwada za to pazur, bo to jest taki specjalny dzwonek. Ja sobie to zrobiłam, kupiłam, znaczy można powiedzieć. I tu za te korby się ponowno trzymie i do góry się podnosi się. Ale słodziak, jak Jezus. I ona daje na to łapy. I mnie to boli jeszcze. Genię za nią. Kurde, wszystko mi leci. Ja dzisiaj przebieram się, bo wszystko nagrywam w jednym dniu. Tum! Jezus, to jest super, muszę pokazać. O kurde. Aparat mi się rozbił. Ty! Gdzie ty tam lecisz? Muszę dać tu. Chodź tu! Króliś.
Jaki kopuś Jakie kopuś?
Ty tu. I się bawimy. Czekajcie, bo ja sobie muszę tak ustawić.
Jakie biedoczki mam?
Tik.
Jaki kopusek?
Przestań! Bo nagrywam film!
Maluszek był ten kopuszek.
Mamo, bo nagrywam film! Ti. Micha. Ti. Nie, ona daje łapy na to. U mnie chyba to będzie. Ti. O kurde, widzicie. Chodź. Bo mi się super z tobą film nagrywa. Jak tu pewnie będzie zły. Ti.
Wszystko na razie jest, dalej jest sekcja autotune.
Ja wolę trzymać, jak ona zareaguje. Ty, nie cofaj się, tylko tu chodź.
I ja teraz będę sobie nagrywać do czwartego odcinka serii M.
On się boi tego, nie bój się.
Słyszeliście?
Króliś, nie bój się tego. Wiem, że to jest fajne. Dobra, na tyle to.